Cześć mordy, z tej strony Kaluch, witam was w kolejnym odcinku GTA 5. Dzisiaj GTA 5 Policja. Wiem, że miało być więzienie, ale moi drodzy, musicie zrozumieć, że przy serii GTA 5 więzienie pracuje bardzo dużo osób, jakoś 10, albo nieraz 15. I niestety, albo istety, jest teraz wolne, zbliżają się święta, każdy spędza czas z rodziną, albo po prostu wyjeżdża, dlatego nie zebraliśmy się i odcinek być może pojawi się zaraz po świętach z więzienia, albo jeszcze w święta, może nam się uda zebrać. Ale musicie zrozumieć, że jesteśmy tylko ludźmi, dlatego dzisiaj jest, moi drodzy, zastępczo GTA 5 Policja, ale tutaj że dzieją się też mega ciekawe rzeczy ostatnio. Dołączyliśmy do sił specjalnych. Dzisiaj do zabezpieczenia i zneutralizowania mamy dwa cele, zresztą powiem wam o nich zaraz, już wszystkiego się dowiecie. Natomiast co chciałbym powiedzieć? Zobaczcie, jaką mam czapę na sobie, moi drodzy. Czapa z daszkiem TK. Team Kaluch zadebiutuje już po świętach w oficjalnym sklepie. Cała kolekcja zresztą, nie tylko czapki, ale również inne ciekawe gadżety wlecą na sklep. Oczywiście logo jest wyszywane. I tak się jakoś zakumplowałem z tą czapką ostatnio, że stwierdziłem, a nagram dzisiejszy odcinek właśnie w czapie. Mam nadzieję, że to wam nie przeszkadza, wręcz przeciwnie, że całkiem spoko to wygląda na mojej głowie. Dobra, moi drodzy, jesteśmy przy pierwszym naszym celu, czyli fabryka kurczaków. Jak widzicie, znowu Rick dowodzi całym oddziałem tutaj. Zabezpieczamy, moi drodzy, tym razem fabrykę kurczaków i troszkę niepokojący jest fakt, że gang Meksykanów, którzy tutaj, moi drodzy, cały czas to są wagosi chyba, cały czas sprawiają nam problemy, zajmuje coraz więcej różnych lokacji w grze. Dlatego, żeby to, moi drodzy, zneutralizować, będziemy musieli się naprawdę postarać. Okej, chłopaki zaczęli, nie ja zacząłem, ale wjeżdżamy w takim razie. Zabezpieczamy cały ten teren. Ja, moi drodzy, cały czas się uczę. Jezu, kurczaki biedne. Cały czas uczę się tych sił specjalnych, także nie krzyczcie. Już nie będę paradował po mieście tak jak w ostatnim odcinku. Dobrze, dzięki za wszystkie rady, bo pisaliście, że nie wypada takiemu agentowi w ten sposób poruszać się po mieście. Biorę wszystkie uwagi oczywiście do serca i, moi drodzy, staram się, żeby każdy odcinek był lepszy. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodoba, zostawcie 20 tysięcy łap w górę i lecimy dalej. I pamiętajcie, że jeśli Rick zginie, będziemy mieli straszny problem. Nie wiem, co wtedy będzie z serią, dlatego musimy naprawdę uważać. Jezu, ja tak wjeżdżam na pewniaka, ale to w sumie dobra taktyka w niektórych momentach. Chłopaki już widzę zabezpieczają teren, wszyscy żyją, co jest piękne. Dobra, przemieszczamy się dalej. Musimy być naprawdę ostrożni, bo różnie z tym bywa. Okej, widzę kolejnego, zneutralizowany. Kurde, nie wiem, czy mam granat ze sobą tym razem. Troszkę inny asortyment dostaliśmy, ale to był dobry rzut. To był bardzo dobry rzut. Pięknie, o to mi chodziło. Wjeżdżamy, moi drodzy, na pełnym gazie. Jezu, jak pięknie wchodzimy w ogóle. Lekko mi zeszła kamizelka. Tu mamy kolejne drzwi. Czy tutaj już jest clear? Chyba tak. Cały oddział żyje. Dobra, chłopaki, poczekajcie. Wlatuje tam granat. A my wjeżdżamy zaraz po wybuchu. Odsuńcie się trochę.
Dobra, zrobiliśmy syf. Zrobiliśmy hałas, okej. Wow, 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 wow. Wow, ale oberwałem, mam pół HP. To jest bardzo niebezpiecznie już, moi drodzy, na tym etapie. Nie wiem, ile jeszcze do końca musimy przejść, ale no na pewno nie mało. Muszę naprawdę uważać. Dobra, pierwszoosobowa myślę, że się przyda tutaj, bo to jednak jest zawsze lepsza celność, nie? Co jest z tobą? Dobra, czy tu jest okej? Czy ja tutaj nie mam z lewej strony kogoś? Nie mam. Wjeżdżam i za zasłonę. Kurde, został nam ostatni, moi drodzy. Dwóch poległo w walce przed chwilą, czyli tutaj już nasi ludzie polegli, no ale i tak mamy przewagę, jakby nie patrzeć. Przemieszczam się, moi drodzy, tak cały czas po jednej skrzyni. No, środki ostrożności muszą być zachowane. Ja coś czuję, że on gdzieś jest tutaj. Wiecie co, póki mam te granaty, to jeszcze je wykorzystam. Nie wiem, ile zostało do końca. O! Tak myślałem, ale co załatwiłem, gościu. Dobra, teraz jestem w stanie podejść do ściany i zobaczyć, co mamy tutaj. Tu jest czysto w miarę. Jak będzie dalej, zobaczymy. Moi drodzy, mam nadzieję, że wam się w ogóle podoba ta koncepcja grania w ten sposób. W specjalnych siłach, bo... Ale poleciało full auto. Gościu, no czemu ty mi blokujesz zasłonę? Kurde, ten mój jak mnie zblokował tam. Dobra, ale chyba go pyknął, co? Chociaż kogoś tu jeszcze słyszę. O, ja mam plan, to jest dobry plan, moi drodzy, strzelać w te wózki. Tu gdzieś chyba stoi jeszcze jeden. Dobra. Ale tutaj naszych przeciwników chyba nie było. Dobra, mam pomysł na głupią akcję, bo słyszę typa tutaj. Okej. Nie zabiłem go. Wow. Dobra, leży. Zostało ich tu kilku i zbliżamy się, moi drodzy, to już jest ta część magazynowa, więc wydaje mi się, że gdzieś tu zaraz powinien być koniec. Czy on nas obchodzi tutaj z tyłu? Dobra. Uff, tak jest. Moi drodzy, miejsce zabezpieczone, cele zneutralizowane, 23 wrogów zabiłem, wow. 4 minuty mi zajęło całe podejście, całkiem niezły wynik, powiem wam. Dobra, moi drodzy, czas na drugą misję, lecimy w kierunku farmy braci O'Neill. Tutaj również stacjonuje oddział gangu Wagosów, najprawdopodobniej. Jeszcze nie wiem dokładnie, co to jest za gang, nie doszliśmy do tego. Widzę, że nasi już są na miejscu, ale znając życie, no będzie ostra strzelanina. W którym my miejscu lądujemy? Czy lądujemy na dachu? To by było bardzo dobre z naszego punktu widzenia tutaj, ze względu na to, że no z dachu wiadomo, idziemy w dół i mamy wszystko jak na tacy. Gorzej się wychodzi, według mnie do góry, co jest? Już kamizelka zbita. Dobra, nie ma żartów, moi drodzy. Żarty się skończyły, oni stacjonują tutaj wszędzie, żeby... O kurde, żeby moje mejty przeżyły tylko. Wjechałem do domu, moi drodzy, jestem w środku. Dobra, jeden nie żyje z naszych, drugi z naszych nie żyje. Ależ to będzie ciężka misja. Ależ to będzie ciężka misja, oni tu są wszędzie. Ja pierdzielę. Muszę sobie w ten sposób otwierać drzwi. Dobra. Postrzeliłem jednego. Tutaj słyszę gości.
Muszę cały czas zabezpieczać drzwi, wycofuję się, bo wszystkie moje mate'y nie żyją, co jest? Tango baza, jestem w potrzasku, strasznym potrzasku. Nie do końca wiem, co mam zrobić. Proszę o jakieś wytyczne, bo zgłupiałem. Słyszę gości tutaj. W tym pomieszczeniu dokładnie. Okej. Nie no, tu jest czysto. Tu jest góra zabezpieczona, przynajmniej dwa pomieszczenia. Jezu, ale stres. O! Ktoś z klatki schodowej do mnie celuje. Albo nie z klatki. Słyszę jakiegoś typa. Jak się skitrał! Bożyż, panie. Dobra, góra chyba zabezpieczona, ale pytanie, czy ja zaraz nie zginę. Robię troszkę, moi drodzy, tutaj Saigonu i postaram się schodzić. Jednak to zejście wcale takie proste nie jest. Nie wiem, w które miejsce mogę uciec, żeby nie dostać od razu kulki. Ja myślę, że tutaj. Dobra. Nie słychać, moi drodzy, odgłosów helikoptera. Zostałem całkowicie sam. Czulak, jak ty to ogarniesz, to jesteś stary bossem wszechświata, naprawdę. Dobra, te pomieszczenia tutaj są zadziwiająco puste. Tutaj również. W tej części budynku jest reszta delikwentów, no dobra. Mogą być tutaj, ale mogą być też tutaj. Tu mamy czysto. Tutaj też mamy czysto. Idę w takim razie w stronę piwnicy, bo chyba tam powinienem się kierować. Tutaj kuchnia jest całkowicie zabezpieczona, czyściutko. Słyszę typów. Ich chyba nie zostało już jakoś mega dużo, wiecie? Okej, otworzyłem ogień. Trzech. Słyszę jeszcze jednego, przynajmniej strzelał do mnie, celował do mnie. Jeszcze jeden! Plecy mam. Ja pierdzielę. Zacząłem słyszeć helikopter, śmigłowiec. Tutaj leży jeden z naszych, więc strzelam, że gdzieś skampiony typ musiał tutaj zadać naszemu obrażenia. Że na zewnątrz? Na zewnątrz clear. Jezu, sorry, że ja tak mało mówię, ale po prostu jest taki stresik. Ale dlatego mi się podobają te akcje, mam nadzieję, że wam również. Okej, słyszałem shotguna, chyba że ja zebrałem shotguna. Tak jest, jakąś strzelbę zebrałem. Kurde, wydaje się być tylko jeden ziomek gdzieś tutaj. To jest do zrobienia, moi drodzy. Ale nie mówię nic, bo pewnie zaraz strasznie zlamię. No! Mówiłem. Jest, tak jest. Nie myliłem się, że to był ostatni typ. No ładnie. Ale udało się. 10 na 10, moi drodzy. Pojedynkę. To się szanuje. Moi drodzy, jesteśmy na miejscu akcji, której w zasadzie być nie powinno. Mianowicie bomba na statku. I to na dwóch statkach. Nie wiem dokładnie, w którym ona miejscu jest, bo nie słyszę jej. Powinienem ją słyszeć.
Coś słyszę, moi drodzy, tylko pytanie, czy to jest to piętro. Musimy ją rozbroić, są dwie bomby w zasadzie. Jeszcze taka pogoda, że szok. Dwie bomby na statkach i jeden statek jest absurdalny, bo jedna bomba jest, moi drodzy, na lotniskowcu. Militarnym lotniskowcu, wyobrażacie sobie to, ale musimy się tam zaraz dostać. Mamy 3 minuty na to, żeby tę bombę rozbroić tutaj. Ja tu coś słyszę, ale to chyba nie jest to piętro. Kurde, goście, jeden z naszych już nie żyje. Dobra, w takim razie szybko trzeba biec do góry. Dobra, full focus teraz. O ty, kurde. Dobra. Zszedł mi Kevlar praktycznie po całości. Ale to nic. Ciśniemy. Gdzie ta bomba jest? 2 minuty 37 sekund. Dobra. Jak tam? Jeden został, dwóch naszych żyje. Okej, jeden tam się uwikłał w jakąś walkę. Tutaj coś słyszę, to jest to? Żeby zacząć przeglądać internet. No nie, no nie chcę przeglądać internetu, halo. Kurde, to jeszcze nie jest to pomieszczenie. 2 minuty 18. Ja cię nie pierdzielę tutaj. O! Świetnie, uff. Patrzcie, jak to wygląda. Kurde, coveruj mnie, typie. Ja rozbrojałem bombę na statku, ale... Wow! Uważaj, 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 szybko, bo mało mi zostało. Moi drodzy, Counter-Strike w GTA. Co za kozak akcja w ogóle. Okej, co teraz? Wygraliśmy? Czy musimy jeszcze zneutralizować wszystkich przeciwników i zabezpieczyć? Chyba tak. Okej, z której strony on cię ładuje? Tu nie. Dobra, staram się zabezpieczyć ten statek, żeby tutaj już żadnych jaj nie było. Wow! Ktoś z karabinu maszynowego. Jezus, schodzi naszemu Kevlar. Ale jazda. Nie zdążyłem go skowerować. Dobra, wycofuję się z tego miejsca. Oberwał. Wychylił się. Kurde, muszę reloadnąć. Nie żyję. Muszę odwrócić się do przodu. Jeszcze zostało mi górne piętro, właśnie. Tak myślałem. Dobra, dwóch chyba poszło. Mam przecież granat. Nie wiem, czy trafię. Padł? Dobrze. Powybijał szyby przynajmniej, trochę więcej widać. Czy tam jest gość? Nie. Strzelam na ślepo. Dobra, moi drodzy, no nic. Zostało nam chyba znowu kilku i znowu w pojedynkę. Ja mam tak słabych tych mate'ów, ale bomba rozbrojona. Przede wszystkim to jest kurde najważniejsze. Dobra. Nie żyje. Ten nie żyje. Ćwiczę celowanie w tych odcinkach, moi drodzy. Oj, ostro. O kurde. Mało HP. Bardzo mało. Dobra, tu widzę typów. Wow, ten mi wyleciał z shotgunem, ale szybka reakcja! Kurde. Ja pierdzielę, patrzcie, jak mam mało HP. To jest, moi drodzy, rip in peace. Normalnie. Tak wiem, że się mówi rest in peace, ale wiecie. Dobra.
Jest, po ręce go strzelałem, nie wiem czy widzieliście to, no oczywiście, że to widzieliście, ale kurde, to była chyba najcięższa misja, ale mamy jeszcze jedną do zrobienia. Szybko przenosimy się na lotniskowiec, bo tam również wybuchła bomba. W sensie może wybuchnąć. Trochę nam się to wszystko przejaśnia, ale martwi mnie 3 minuty 7 sekund, które zostało nam na rozbrojenie bomby. Co w sytuacji, kiedy będę wiedział, że nie dam rady? Chyba czas skakać do wody wtedy, kurde, no dobra. Trzeba spróbować. Ja coś czuję, że teraz Rick może umrzeć. Miejmy nadzieję, że tak się nie stanie, bo nie wiadomo, co by było z serią GTA 5 Policja, jakby sobie wziął i umarł, prawda? Dobra, stop, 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 stop. Słyszę bombę, widzę, że ktoś tu się krząta u góry. Serio? Aha, my schodzimy tam na dół. Kurde, lotniskowiec pełen, moi drodzy, wagosów. To się nie uda. Patrzcie, ilu ich tu jest. Nie do zrobienia. Ale no dobra. Na co mamy czekać? Na nic. Trzeba po prostu ruszać. Najbliższe drzwi są tutaj. Więc tak też robię. Przechodzę do kolejnego pomieszczenia. 2 minuty 3 sekundy. Jak ja mam to zrobić? Jak ja nawet nie wiem, gdzie ta bomba jest. Ona się ponoć losowo respi. Słyszę ją gdzieś tutaj. Może tu? Serio? Ona tu jest? Co? Nie no, totalna słabizna ze strony wagosów. Że podłożyli bombę, moi drodzy, na takim widoku, prawda? No ale z drugiej strony tu są wszystkie te rakiety, jakby to pykło, to wow. Jak mnie skowerują dobrze, to damy radę. Następnie pozostanie tylko wystrzelać wszystkich i robota skończona. Ty, udało się, dobra. Ja w takim razie wracam pomóc tutaj chłopakom. Oni tutaj ostro się ładują z kimś. Są pod nami. Jak to pod nami? Gdzieś tutaj? Okej. Super, jestem. Dawać, dawać. Trzech nas zostało. Ci są kurde kozaccy. Wychodzimy do góry, tak? Co jest? Skąd? Coveruję. Dawaj do góry. Dobra, wjeżdżam za nimi. <gasps> No serio, nie sprawdzamy takich miejscówek, goście. Takie miejscówy musimy sprawdzać. Dobra, kill in action, został nam jeszcze jeden. Mamy typa na dole. Szkoda, że nie mogę im, wiecie, oznaczać celi, nie? Wtedy by było fajnie. Dostaję po plerach. Nie wiem od kogo, bardzo mało HP. A, tam siedział, kurde. Skąd ja miałem to wiedzieć? Kill in action, co? Jezu, ile ich tu jest? <gasps> Nie. Jezu, patrzcie na mój pasek zdrowia. Wow. Ale teraz fart. Totalny fart mi się udał. Dobra, jestem. Wow. Ja się tu na zachód patrzę, gościu, dajżeż mi spokój. Kolejny.
Tego się obawiałem. Za dobrze to wyglądało, moi drodzy. W takim razie poproszę o challenge w komentarzu. Za każdą śmierć Ricka miał być, moi drodzy, challenge. Tych śmierci było już bodajże 3, także czekam na jakiś konkretny challenge. Napiszcie kara w hashtagu i napiszcie, co mam zrobić, co mam zjeść czy wykonać. Wszystko zależy od was. A teraz żegnam się z wami. Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie mnóstwo łap w górę. Rick Czulek jeszcze przez chwilę pozostanie w tej brygadzie antyterrorystycznej. Jak to będzie później, tego nie wiem. I co? Jeśli nie subskrybujesz kanału, zrób to koniecznie. Ja się z tobą żegnam i z wami wszystkimi do następnego odcinka, który będzie już za 2 dni. Yo.